Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Skorpiony na czytanie z serii Co jest przed nami ukryte. Kochani, to czytanie na najbliższy miesiąc, na pełnię od 7 marca do kolejnej pełni, czyli na czas około miesiąca. Skorpiony, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla innych osób, które miały to usłyszeć. Jeśli w tym miesiącu to nie Wasza historia, nie Wasza sytuacja, to najwyraźniej nie jest nic przed Wami ukryte i należy się cieszyć. Moi drodzy, a jeżeli to dla kogoś, to znaczy cieszyć, to też tak nie jest powiedziane, bo jeżeli jest ukryte coś fajnego, no to miło byłoby to usłyszeć na marzec. A gdyby to miało być niekoniecznie coś przyjemnego, to oczywiście lepiej, aby nie było ukrywane. Tak, zaczynamy. Zaczynamy skorpionki. Skorpiony, skorpionice. Co jest ukryte przed skorpionami w marcu 2023? Skorpionki. Będą dwa przekazy, moi drodzy. Chyba że wyjdzie coś więcej z nich, ale najpierw pierwszy przekaz. As buław. Proszę. Dwójka kielichów, dwójeczka pucharów. Interesująco. I królowa buław. No, moi drodzy, z tego pierwszego przekazu wynikają dwie mocne karty nowego początku, nowego uczucia, nowego związku. A jeżeli nie jest to nowy związek, który jest ukrywany, to początek na nowo. Albo chęć rozpoczęcia jeszcze raz, dlatego że mamy dwójeczkę pucharów, czyli, moi drodzy, ukrywa tutaj jest taka sytuacja, że dla części z Was ktoś ukrywa, kochani, to no właśnie, że pojawiło się coś nowego, ktoś nowy, jakieś nowe uczucie, które no w tym asie buław, wiecie, tak troszeczkę dosyć mocno ten ogień się pali, a więc uczucie jest jakieś, już jakieś w miarę mocne. I moi kochani, to jest czas, w którym, no właśnie, ktoś ukrywa to, że dobrze się rozumie. To jest czas jakiegoś porozumienia i to porozumienie ewentualnie też może być tak, że ktoś się z kimś porozumiał. Czyli to nie jest tylko nowe uczucie, ale to może być czyjś nowy początek.
Tutaj w dwójce kielichów ktoś mógł się pogodzić, pojednać, wybaczyć sobie, przebaczyć. Ale jest duże prawdopodobieństwo, że ktoś ukrywa, że zamierza to zrobić. To znaczy, jest taka sytuacja, w której wy możecie nie wiedzieć, że ktoś zamierza się, kochani, z wami dogadać, porozumieć, albo wam wybaczyć, albo będzie prosił was o wybaczenie. Dlatego, że tutaj są dwie karty porozumienia, kompromisu, dogadania się. I jakkolwiek by na to nie patrzeć, to jest, kochani, tutaj to, że ktoś zamierza bardziej się zaangażować. Wiecie co? To może dotyczyć nie tylko relacji osobistej, nie tylko związku, nie tylko uczuć i miłości, bo nie zapominajmy o tym, że dwójeczka kielichów może mówić o wzajemnym porozumieniu też we współpracy. Z tego, owszem, może być przyjaźń, może być miłość, ale no nie zapominajmy o tym, że dla części z Was to może być kwestia zawodowa, partnerska, tak? Przyjaźni, partnerstwa w pracy, współpracy, ewentualnie taka właśnie praca, a współpraca z królową buław, z taką osobą strzelec, baran lub lew, ale nie musi być, z taką osobą energiczną, kobietą po 40 roku życia. Może się okazać, że albo ta osoba będzie chciała się z Wami porozumieć, ktoś tutaj komuś będzie chciał wybaczyć, pojednać się. W każdym razie ktoś będzie dążył do porozumienia i kompromisu, albo w kwestiach zawodowych, albo w kwestiach uczuć, relacji. <clears throat> Dlatego, że w dwójce kielichów jest tutaj też zaangażowanie. Tu jest, moi drodzy, zakochanie. To jest takie... <clears throat> To jest przede wszystkim nowy etap w życiu, tak? Tu jest podjęcie jakiegoś ryzyka w tym asie buław. Jest to szansa i ktoś chce tą szansę wykorzystać, tak? No na razie być może ukrywa tą sytuację, w której ktoś będzie chciał skorzystać z tej szansy. <clears throat> Natomiast najistotniejsze jest to, że tutaj znajdzie się porozumienie, tak? Tu się znajdzie pogodzenie, wyciągnięcie ręki na zgodę. No więc skoro jest to w ukryciu, to oznacza, że ktoś będzie raczej w waszym kierunku chciał tą rękę na zgodę wyciągnąć i dogadać się. Moi drodzy, to może być wasza bratnia dusza. Dlatego, że dwójeczka pucharów jest często kartą bratniej duszy, więc to ktoś taki może, kochani, do was znowu się odezwać, ale tym razem właśnie z nowym początkiem, z mocnym zaangażowaniem.
Tu może być też propozycja, kochani, małżeństwa, zaręczyn, jak najbardziej. No i takiej serdecznej przyjaźni, dużego połączenia, moi drodzy. <clears throat> Moi drodzy, ponieważ wszystkie te trzy karty wskazują też na nowy związek, nową relację, nowe uczucie, to może być dla kogoś nowa osoba, która, kochani, z którą nie mieliście jeszcze relacji. I ktoś taki może, kochani, no, odezwać się i powiedzieć, że no właśnie, że ktoś może nie chce być tylko przyjaciółką, przyjacielem, tak, koleżanką, kolegą, znajomym czy znajomą, no tylko chce, kochani, być partnerem, partnerką, osobą taką, wiecie, do poważnej relacji, tak? Nie do takiej koleżeńskiej, nie do przyjacielskiej, no tylko tutaj się możecie dowiedzieć, że no właśnie taka osoba jednak skrywa inne uczucia i zamierza te uczucia, kochani, no właśnie może się oświadczyć na przykład, tak? Czy zaproponować wejście na taki poziom relacji, no bardziej albo zaręczyny, albo małżeństwo. Tutaj w Królowej Buław jest też taka możliwość <clears throat> tych nowych, emocjonujących przeżyć i wielu kontaktów, czasem kontaktów właśnie z innymi osobami. A moi drodzy, Królowa Buław też może mówić o być zapowiedzią takiego, moi drodzy, romansu też. Ale dla części z Was to jest po prostu ożywienie w Waszej relacji, ożywienie w związku. I tutaj ktoś wie, że będzie to wymagało wytrwałości i realnego spojrzenia na sytuację. No ale w każdym razie jest może jakiś skorpion, do którego jest jeszcze przekaz taki, że może być ukrywana taka właśnie osoba w postaci Królowej Buław. Ktoś może, kochani, ukrywać, że rozpoczyna jakąś nową relację, nowe uczucie i tu jest taka energia dosyć no, duża, dużej Dużego ognia, dużego płomienia w kierunku tej osoby i mocno może to mówić o tym, że ktoś naprawdę mógł się zakochać. Ktoś może poczuł, że jest to jego bratnia dusza, więc wiecie, dla części z Was to Wy jesteście bratnią duszą, a dla innych z Was ktoś ukrywa, że po prostu no, spotkał inną miłość i zamierza się pojednać, zamierza powrócić być może, bo to jest bardziej w tej dwójce pucharów jest możliwość no właśnie taka, że ktoś zamierza powrócić do jakiejś miłości sprzed lat albo do jakiejś bratniej duszy i rozpalić ten ogień na nowo. No, nie ma tutaj, że tak powiem, co więcej z tego przekazu drążyć, z tego względu, że jest to jasny przekaz. Jest to przekaz o nowym uczuciu, nowym związku, nowej relacji, nowym początku, nowym partnerstwie, czy to zawodowym, czy to powrocie osoby do relacji osobistej, do miłości, do uczuć, czy też powrocie jakichś partnerów biznesowych, gdzie, kochani, i w jednym przekazie, i w drugim chce ktoś się pojednać, pójść na kompromis, porozumieć, wybaczyć, wyciągnąć rękę na zgodę. I tyle z tego pierwszego przekazu. A jeżeli chodzi o przekaz drugi, drogie skorpionki, jaki drugi przekaz dla skorpionów? Co jest ukryte przed skorpionami? 8 buław, arcykapłan i sprawiedliwość. A, proszę. No i mamy takie dwie duże arkany, kochani. Dwie duże arkana, 8 buław, kochani, no ktoś ewidentnie tutaj. Tu znowu mamy dwie sytuacje, w których ktoś, kochani, ukrywa, że jest gotowy na relację, że jest osoba gotowa na związek. Tu będzie dużo, szybki rozwój wypadków, szybki rozwój wiadomości, szybki rozwój komunikacji, dużo wiadomości. Różnych, ale dużo. Intensywnie. Mogą być też podróże. No może ktoś zmierzać albo z wiadomością do Was i będzie wymiana i komunikacja, wymiana informacji, albo po prostu ktoś fizycznie będzie podróżował często, albo będzie, kochani, podróżował w Waszą stronę. Ktoś zamierza i no, póki co ukrywa, że zamierza się oświadczyć, zaręczyć, wziąć ślub, moi drodzy. I to są bardzo dwie mocne karty wartości Takiej relacji związku opartego na wartościach moralnych, uczciwości, lojalności, wierności, ślub kościelny. Ta osoba jest zainteresowana ślubem kościelnym. To są dwie karty bardzo silne o tym mówiące dla części z Was. Dla innej części 8 buław mówi o związku, którego jeszcze nie ma, o relacji, której jeszcze nie ma, ale może, kochani, mówić o tak dużej ilości intensywnych kontaktów, jak i częstych spotkań, czy też rozmów, no, że właśnie, moi drodzy, dla kogoś jest też możliwy, wiecie, taki krótki, namiętny romans jest, aczkolwiek dlaczego on byłby krótki i namiętny? No dlatego, że ktoś mógłby się szybko chcieć zdecydować i ukrywa to, <laughs> no ukrywa, może ma ten romans już, tak? I ukrywa romans z wami najprawdopodobniej i ukrywa, że chce, kochani, czegoś więcej, że chce, żeby to było wszystko oparte na takich wartościach, wiecie, już teraz i na pewno i z wami, tak? No a dla innych to może być, kochani, sytuacja romansowa. Sytuacja romansu dosyć płomiennego, ognistego, krótkiego, ale namiętnego, dlatego że ktoś ma małżeństwo. I tutaj ktoś może ukrywać to, że planuje tylko, kochani, namiętny, krótki romans, czyli gorące spotkania, a dlatego, że no, jest tutaj, są mocno dwie karty mówiące o tym, że ktoś no, jest, kochani, w związku małżeńskim, tak? W takim związku, w którym są ważne wartości duchowe, wartości rodzinne. Tutaj mogą być oczywiście też dzieci, więc tutaj dla kogoś też, kto powinien to usłyszeć, no ktoś nie może zaproponować niczego więcej niż tylko romans. No więc zastanówcie się, czy chcecie w takie coś wchodzić, ale dla innej części z Was, no moi kochani, ten arcykapłan, tak jak wspomniałam, tutaj jest informacja o tym, że ktoś ukrywa, że chce się zaręczyć, chce tego ślubu kościelnego, że chce planować ten ślub z Wami, tak? No i tutaj mocno, kochani, chodzi o to małżeństwo, o tą nową rodzinę, o takie pełne szacunku podejście partnerów do siebie i zaufanie. W każdym razie ktoś może też ukrywać, że zamierza rozwijać tą relację, ten związek miłosny, właśnie wejść na ten najwyższy poziom w tej relacji, ten ostatni etap, tak?
Po prostu chodzi o zalegalizowanie związku, o legalne małżeństwo. Bo być może to dla kogoś, ktoś ukrywa, że jest to dla kogoś, kochani, ważny warunek osiągnięcia szczęścia, tak? No. Czasem też dla jakiegoś na przykład singla czy dla singielki może być przekaz o tym, że ktoś ma trudność w tym, aby wpuścić do siebie, do swojego serca, wiecie, tak w ogóle otworzyć się jakąś nową osobę, tak? Czy też na przykład Was, jeżeli jesteście dla kogoś kimś nowym. I w związku z tym, pomimo tego, też możecie być dla kogoś tak ważną osobą, jeżeli nie mieliście jeszcze z tą osobą relacji czy związku, no, że tutaj ktoś właśnie nie chce skupiać się na żadnych krótkoterminowych, tak, w tej sprawiedliwości, na żadnych krótkoterminowych relacjach, tylko ktoś jest właśnie zainteresowany stałą relacją, taką, wiecie, zalegalizowaną, tak, trwałą. Wydaje mi się, że są to dobre przekazy i mam nadzieję, że będą tylko te pozytywne, bo jakby obydwa są nawet dosyć podobne właściwie, tak? Aczkolwiek no tutaj najwyraźniej ktoś ukrywa, że zależy osobie na czymś bardzo trwałym, na czymś długim, na lata, na wierności, lojalności, stabilności. Po prostu komuś zależy na ślubie. No jest też, tak jak wspomniałam wcześniej, taka informacja jedna, że to może być jakiś krótki, namiętny romans i ktoś może nie zaoferować więcej, bo ukrywa, że ma tutaj stabilne, silne małżeństwo, silny, trwały związek. I kochani, to wszystko. Do następnego razu, buziaczki, papa. Pa.